Drugi zwycięski sparing z Dąbrową, ale tym razem można powiedzieć, że były emocje jak w lidze, walka do samego końca.
Tak jest, udało się wygrać ostatnim rzutem. Cieszymy się z tego zwycięstwa, ale wiadomo, że nie o to chodzi w tych sparingach. Chodzi o to, żeby po prostu cały czas polepszać nasz styl gry i dyscyplinę naszą w obronie i to w ataku.
Co jeszcze można poprawić, co według Ciebie jeszcze nie funkcjonuje tak, jak powinno?
No założenia nasze przede wszystkim, bo jednak to założenia trenera są inne niż do tej pory dla wszystkich zawodników, które w swojej dotychczasowej karierze mieli, więc musimy te założenia realizować i przede wszystkim dyscyplina w tych właśnie realizacji. Przede wszystkim za każdym razem poprawiać naszą grę, żeby robić ten krok do przodu i to jest najlepsza szansa właśnie w takich sparingach.
Przed nami, no w zasadzie już mamy kompletny skład, dołączy jeszcze dwóch nowych zawodników, znamy już ich personalia. Czy ty miałeś już okazję im się przyjrzeć, wiesz, z kim będziemy pracować?
Widziałem ich skróty, highlightsy tak zwane. Cieszę się, no, zawsze jest lepiej, jak cała drużyna już jest razem w komplecie, wszyscy ciężko trenujemy, nie ma łatwych treningów, ale to daje efekty też treningi i wierzymy w to, że po prostu ciężką pracą, dyscypliną osiągniemy zamierzony cel i cieszymy się właśnie, że do nas dołączą nowi koledzy, zwłaszcza że teraz w ostatnim czasie mamy lekkie braki kadrowe.
W komplecie będziemy trenować no, raptem 3 tygodnie. Czy to jest taki wystarczający okres, żeby być gotowym na ten pierwszy mecz?
Obecna grupa już przystosowała się do nowych założeń trenera. Zawodnik, który grał ostatnio u trenera Johna Jornado, dobrze mówię? Tak jest.
Jordan Varnado.
No właśnie, <laughs> dokładnie Jordan Vernado. Zna założenia, więc tylko nowy rozgrywający będzie musiał szybko się zaadaptować, ale wydaje mi się, że nie będzie problemu, bo trener ma dużą cierpliwość naprawdę i na spokojnie będziemy przygotowani na początek sezonu.
Pracowałeś już z wieloma trenerami. To jest kolejny w twojej karierze. Co jest nowego?
O, jest dużo nowych rzeczy. Zacznijmy od treningów. No, nie mamy łatwo, wiadomo, że to jest ciężki też okres przygotowania do sezonu, no ale naprawdę dużo biegamy, mamy dużą wydolność, musimy być agresywni. To założenia te, które trener mówił przed rozpoczęciem nawet przygotowań, że mamy grać agresywnie, to trzeba mieć siły i trzeba być wybieganym. My dużo biegamy, same treningi, później założenia taktyczne, koszykarskie, jednak dla mnie, dla zawodnika, który jakby 17 lat już zawodowo gra w koszykówkę, to niektóre są naprawdę fajne nowości i staram się przystosować się do nich. Wiem, że mamy już nawyki takie jeszcze z poprzednich lat, ale staram się naprawdę, staramy się wszyscy dojrzeć właśnie do tych nowych założeń taktycznych i jak najszybciej je opanować.
No ale widać, że twoja dyspozycja rośnie. Wykorzystujesz to, z czego słyniesz, jest rzut z dystansu, zbierasz piłki pod koszem, dobijasz.
Pracowałem, to nie ukrywam, że pracowałem troszeczkę nad swoją formą, żeby ten sezon był o wiele lepszy w moim wykonaniu całego zespołu niż w tamtym roku miało miejsce. Widziałem, z czym się tutaj znowu spotkam, zderzę, z ciężką pracą i ciężko trenowałem z Rafałem Szoszczem i chciałem mu w tym miejscu podziękować serdecznie za pracę, jak i też Monice i tutaj no, człowiek jak wie, z czym mu przyjdzie się zmierzyć, to naprawdę warto się przygotować, zwłaszcza że ten sezon, założenia ogólne zespołu, cele są fajne i fajnie byłoby je osiągnąć, zrealizować i Gliwice na koszykarskiej mapie gdzieś postawić wysoko w hierarchii.
Zapytam Cię jeszcze o ten pierwszy mecz. Rywal Polski Cukier, rywal, który trenera jeszcze nie ma, trzech raptem zawodników. Czy to będzie plus dla nas handicap, czy w ogóle na ten temat nie rozmawiacie, nie myślicie?
Nie, daleko bardzo do pierwszego meczu, naprawdę staramy się realizować założenia. Ja tak już kolejny raz powtarzam, to może to jest nużące już, ale naprawdę to są nowe rzeczy i musimy nowe nawyki nabrać, więc staramy się poprawiać nasze granie i naszą taktykę. Oglądamy nasze mecze sparingowe i na tym się skupiamy, żeby na kolejnym treningu po takim wideo, żeby robić krok do przodu, krok do przodu. A ja zawsze wychodzę z założenia, że lepiej patrzeć na siebie i w tym momencie na tym lepiej wyjdziemy, jak się bardzo przygotujemy do sezonu, jak połapiemy szybko taktykę, założenia i będziemy mocno przygotowani fizycznie, więc nie będziemy się musieli nikogo bać.
Wielkie dzięki.
Dzięki.